Hallo! W dzisiejszym słowie na dziś słówko Feuerwehr, die Feuerwehr, czyli straż pożarna. Natomiast ochotnicza straż pożarna to byłoby wtedy die Freiwillige Feuerwehr. Jeśli chodzi o y, alarmowanie straży pożarnej, czyli informowanie straży pożarnej, czy wzywanie straży pożarnej, można by powiedzieć die Feuerwehr alarmieren, czyli zaalarmować straż pożarną. Można by powiedzieć też wezwać straż pożarną, czyli die Feuerwehr herbeirufen. Die Feuerwehr herbeirufen lub powiadomić. Można powiedzieć też, że coś działo się szybko, czyli na przykład porównać coś do Feuerwehr, na przykład er fuhr wie Feuerwehr, czyli ym, oznaczałoby to oczywiście, że jechał bardzo szybko, ponieważ powiedzielibyśmy, że jechał jak straż pożarna, czyli z kontekstu wynika, że jechał oczywiście bardzo szybko. Czyli er fuhr wie Feuerwehr i tu mamy zastosowany czas imperfekt, tak nawiasem mówiąc, czyli er fuhr wie Feuerwehr, czyli jechał jak straż pożarna, czyli chodzi oczywiście o to, że jechał bardzo szybko. Dankeschön, das ist alles für heute. Tschüss!